Tak, to było pyszne. E, Donaldzie, powiedz, że coś.
A teraz, uwaga, idzie deser. Prawda, że fajne?
O! Jak ty się zachowujesz? Złaź ze stołu.
Moje ciastka! Gdzie są moje pyszne ciasteczka w czekoladowej polewie?
Ej, dopóki nie ma dowodów, jesteśmy niewinni. O, o.
Ciasteczka na pewno były wyśmienite, wujku Sknerusie.
No były.
O, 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 nie róbmy z tego jakiejś afery. Wiesz co? Porozmawiam z nimi.
Otwarte.
Chłopcy, muszę wam powiedzieć coś ważnego.
Dostaniemy więcej ciastek. Nie, to dałoby zły przykład.
Słuchajcie, nie chcę, żebyście popełnili te same błędy, co ja, kiedy byłem w waszym wieku.
Przecież jesteś bogaty.
Bo byłem samolubem.
Nie ma sprawy, my też możemy być.
Nie, są rzeczy ważniejsze od pieniędzy, wierzcie mi.
Na przykład posiadłość wielkości województwa. Albo prywatne odrzutowce na każdy dzień tygodnia. Albo basen olimpijski z prywatną łodzią podwodną.
Tak, ta łódź to był udany zakup. <laughs> Ale nie o to mi chodziło. To, czego pragnąłem najbardziej, nie było mi dane. Nie załapałem się na listę grzecznych dzieci Mikołaja.
Nie mogłeś go przekupić czy coś?
Mikołaja nie można przekupić. A teraz słuchajcie, bo już tracę cierpliwość. To proste. Jak nie będziecie grzeczni, Mikołaj nie wpisze was na listę. A bez tej listy nie ma prezentów.
Co?
Przemyślcie to sobie. Dobranoc, chłopcy. Kolorowych snów. Mhm.
Grzeczni jak aniołki. Podaj, podaj! Wujku Donaldzie, umyliśmy ci auto. Wujku Donaldzie, chodź, zobacz. <laughs> To koniec. O. Myślisz, że się udało? No, mam nadzieję, że tak. Patrzcie, jest paczka! Ale będzie fajnie!
Dzień dobry, wesołych świąt, kochani. Donaldzie, jak ty się zachowujesz?
Dzień dobry, chłopcy. Ranne z was ptaszki. No proszę, jest i prezent. To dla was, moi mali?
Właściwie to dla ciebie, wujku Sknerusie.
Dla mnie?
Od świętego Mikołaja.
Naprawdę? A mogę to otworzyć?
Jasne!
O, to mi będzie przypominać Irlandię mojego dzieciństwa.
Widać, w końcu załapałeś się na tę listę, co? Zadanie zostało wykonane.
Czy mi się zdaje, czy tego szukasz?
Tak jest, oczywiście.
Co dostałeś? Encyklopedię dobrych manier?
To list od Mikołaja. Drodzy chłopcy, na mojej liście zawsze jest miejsce dla tych, którzy najpierw myślą o innych. Możecie być z siebie dumni. A i dziękuję za pomoc przy pakowaniu. Całuję, Mikołaj. P S. Może się wam przydadzą. Landrynki? Ugh. Jakie tam landrynki? Ugh. Ugh.
O, Donaldzie.